Cześć, witajcie. Dzisiaj bardzo modny crossover Toyota C H R. Zapraszam. Więc znajdujemy się na pokładzie Toyotki C H R jeden dwa turbo, sto piętnaście koni w wersji Dynamic, bardzo bogatej i dokupionymi wszystkimi możliwymi pakietami, jakie można było do tego autka dokupić. Tak więc samochód, którym podróżujemy, został wyprodukowany w roku dwa tysiące siedemnastym. Cały czas jest eksploatowany przez jedną właścicielkę. Dotychczas pokonał sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów bez żadnych najmniejszych awarii. Tak więc Toyota C H R to bardzo modny crossover. Autko debiutowało na rynku w roku dwa tysiące szesnastym, a od roku dwa tysiące dwudziestego są dostępne wersje poliftingowe. Tak więc, jak powszechnie wiadomo, Toyota to król hybryd, a w tym przypadku tak nie jest. W naszym testowanym wozie zainstalowana jednostka to turbo doładowany silnik benzynowy o pojemności jeden przecinek dwa litra i mocy stu piętnastu koni mechanicznych. Maksymalny moment obrotowy to sto osiemdziesiąt pięć niutonometrów, dostępny w przedziale prędkości obrotowych od tysiąc pięćset do cztery tysiące. Także właścicielka tego samochodu w trzy lata pokonała nim sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów, jest z niego bardzo zadowolona. Poddaje go tylko standardowym obsługom. Toyota ten interwał obsługowy wyznacza na piętnaście tysięcy kilometrów. Jak sama mówi, wybrała sobie auto w bardzo bogatej wersji, bo ceni sobie bezpieczeństwo i wygodę. Natomiast jedna rzecz, która jej zdaniem mogłaby być lepsza, to to, że samochód jest turbo doładowany, niby od, powinien samego dołu ciągnąć, bo maksymalny moment dostępny od tysiąca pięciuset obrotów, a mówi, że brakuje mu nieco pary do wyprzedzania. Jak na razie w pełni się z nią zgadzam. Jest przyzwoicie, ale mogłoby być przy wyprzedzaniu nieco lepiej.
Wnętrze samochodu jest dość przytulne, materiały w dotyku są całkiem niezłej jakości. Jak Państwo widzą, duży tablet, czyli ten centralny tutaj wyświetlacz umieszczony przed nami. Dookoła deski rozdzielczej biegnie, jak to Toyota mówi, linia w kolorze Electric Blue. Nadaje ona fajny tutaj ton i szyk temu wnętrzu, także wszystko tu jest ładnie wykonane, ładnie spasowane. Po sześćdziesięciu trzech tysiącach nic nie trzeszczy, nie puka, jakość montażu na bardzo dobrym poziomie. Jak Państwo widzą, na centralnym tutaj wyświetlaczu pomiędzy zegarami aktualnie pokazywane średnie spalanie. Jest to średnie spalanie globalne na poziomie sześć i pół litra. Jest to całkiem niezła wartość. Toyota podaje średnie spalanie na poziomie pięć, osiem, sześć, jeden i to niewiele się różni. Przy czym właścicielka mówi, że jeździ autem dynamicznie i większość tras pokonuje w mieście, także myślę, że sześć i pół litra to jest bardzo dobra wartość. To, co mówiłem na początku, wyposażenie tego samochodu jest kompletne i mogłoby zawstydzić niejednego większego rywala i znacznie droższego, bo takie rzeczy jak dwustrefowa klimatyzacja to oczywisty standard. Oczywiście Janosik nie jest wyposażeniem standardowym, ale właścicielka sobie go zainstalowała, nie chcieliśmy demontować. Wszystkie systemy asystujące, front assist, lane assist, kamera cofania, yy, asystent cofania, wszystkie te rzeczy znajdują się na wyposażeniu tego samochodu. Są tu także światła full L E D, nazywane przez Toyotę Pure L E D. Są także sekwencyjne kierunkowskazy, to wszystko było dobierane w pakietach za dopłatą. Jest także asystent monitorowania ruchu poprzecznego z tyłu. To jest naprawdę już duży bajer, większość nawet większych samochodów tego nie ma. Jeżeli chodzi o wyposażenie z zakresu bezpieczeństwa, to jest ono również kompletne. Od choćby siedem poduszek powietrznych, ale najważniejszą z nich moim zdaniem w tym przypadku jest poduszka kolanowa, gdyż konkurencja w tym segmencie tej poduszki niestety nie instaluje. A wszyscy z Państwa, którzy w swoim życiu oglądali choćby kilka crash testów samochodów z poduszką kolanową i bez poduszki kolanowej, to wiedzą, że w tych samochodach, w których jest ona zainstalowana, to manekin nie odnosi praktycznie żadnych obrażeń swoich nóg i kolan. A w samochodach, gdzie jej nie ma, niestety dolne struktury deski rozdzielczej potrafią siać spore spustoszenie w kolanach. Oczywiście nikomu z Państwa wypadku nie życzymy. Jest to rzecz w produkcji bardzo tania, kosztuje pewnie kilka juanów lub w tym przypadku kilka jenów, a jest ona niezmiernie istotna z punktu widzenia bezpieczeństwa. No i cóż mogę Państwu powiedzieć, po trzydziestu kilometrach jazdy tym samochodem mogę powiedzieć, że jest całkiem nieźle, prowadzi się pewnie, a crossover, więc środek ciężkości poprowadzony nieco wyżej. Szumy wiatru na akceptowalnym poziomie, może poza terenem zabudowanym nieco wyje przy przyspieszaniu, ale to taki drobny szczegół jak na razie, poza tym wszystko w najlepszym porządku. No i tradycyjnie znajdujemy się na drodze ekspresowej S jedenaście, właśnie rozpędzamy się do stu dwudziestu. Całkiem przyzwoicie to robi, no mógłby może troszkę lepiej, ale pamiętajmy, że to jest jeden dwa, więc te płuca są niezbyt wielkie, no mimo uturbienia przyzwoicie się rozpędza. Mamy już sto dwadzieścia, nie narzekajmy, mogłoby być nieco lepiej, ale myślę, że to w zupełności wystarczy.
No i słuchajcie, po ustabilizowaniu prędkości na poziomie stu dwudziestu, no patrzcie, sto dwadzieścia, wszyscy nas wyprzedzają, ale już taka specyfika jazdy w naszym kraju. Powiem, że jest nieźle. Na pokładzie jest dosyć cicho, mimo że samochód jest podwyższony i można było mieć obawy, że szumy powietrza będą spore. Nie, nie jest źle. Mimo dzisiaj dużego wiatru jest poziom hałasu całkiem akceptowalny. Jak chodzi o prowadzenie również, nie myszkuję po drodze, to co mówiłem, a wiatr jest całkiem spory dzisiaj. Prowadzi się pewnie, systemy asystujące pozapinane, więc lane assist nas tutaj cały czas trzymie. Całkiem przyjemnie można nim z prędkością sto dwadzieścia podróżować. No i tradycyjnie zróbmy mały pokaz dynamiki. Włączamy się z powrotem na S jedenaście. Trzeci bieg, pedał w podłogę. Zapinamy kolejny bieg przy czterech tysiącach obrotów. W tej chwili mamy czwórkę i piątkę. I po małej chwili mamy sto dwadzieścia, możemy zapiąć szóstkę, kontynuować sobie podróż. No nie jest źle, no wiadomo, to jest jeden dwa, sto piętnaście koni. Nie oczekujmy tutaj cudów. Było całkiem przyzwoicie. Jeśli chodzi o pracę skrzyni biegów, krótkie, precyzyjne skoki, nie haczy, wszystko jak najbardziej prawidłowo. Jeśli chodzi o tablet dotykowy, to jest on całkiem przyjemny w dotyku. Wszystko działa intuicyjnie. Może mały minus dla mnie za podgłaszanie radia metodą dotykową. Pamiętacie odcinek o Toyocie Camry, gdzie chwaliłem Camry za pokrętło? Ja jestem fanem pokrętła, nie bardzo lubię te dotykowe podgłaszanie. Poza tym wszystkie opcje działają intuicyjnie, bardzo dobrze reagują na dotyk. Także co, tradycyjnie przyjechaliśmy na stację kontroli pojazdów, tak żeby sprawdzić nasze autko od spodu. Zakładamy, że tam się nic nie dzieje, no ale żeby sprawiedliwości stało się zadość, tak jak w każdym odcinku, rzucimy okiem. Słuchajcie, a ten samochód piękny, futurystyczny crossover ma jedną wadę. Spójrzcie na te drzwi z tyłu. I pomyślcie sobie, że jesteście dzieckiem. W końcu każdy z nas kiedyś był dzieckiem. Spójrzcie teraz. Zamykam drzwi i co widzę, będąc dzieckiem? Tatuś albo mamusia za sterem, ja mam sobie z tyłu podziwiać piękne krajobrazy, a ja muszę zacytować klasyka. Ciemność widzę, ciemność! I to naprawdę nie jest pic, to jest jedyna wada tego samochodu. Słuchajcie, siedzę sobie z tyłu, proszę bardzo, a nie jestem taki mały, bo doskonale wiecie, że mam metr osiemdziesiąt osiem i miejsca mam tu w zupełności, ale jak głowę mam na zagłówku, to patrząc w lewą stronę naprawdę widzę ciemność. I tradycyjny nasz pomiar wszechstronności. W pierwszym rzędzie pozycja za kierownicą bardzo wygodna, miejsca nad głowami aż nadto, wiadomo, crossover, wyżej się siedzi. Miejsca na kolana z dużym zapasem, tutaj na tułów czy na wysokości ramion również. Zobaczymy, jak to wygląda z tyłu. Z tyłu, tutaj tak samo, wsiadłem za siebie i jestem mile zaskoczony, bo miejsca na kolana ze sporym zapasem. Nad głową akurat dla mnie, wyżsi mieliby tu mały problem. Na wysokości ramion w zupełności, oczywiście nie dla trzech pasażerów z tyłu, ale dla dwóch w zupełności miejsca wystarczy. Bagażnik o pojemności trzystu siedemdziesięciu siedmiu litrów.
Wydaje się nawet wizualnie na większy, także spokojnie dla dwóch osób za świat na wyjazdy wakacyjne, na zakupy również. Dla czterech osób przy jednej walizce także spokojnie wszystko się zmieści. I serducho naszego dzisiejszego samochodu jeden dwa turbo, sto piętnaście koni. To, co mówi właścicielka, trochę brak pary przy wyprzedzaniu, jest w tym coś prawdy. Na co dzień w zupełności wystarczy, zużycie paliwa średnie sześć i pół litra, więc jak najbardziej na akceptowalnym poziomie. I tradycyjny rzut okiem na spód naszego testowanego samochodu. trzy lata, sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów. Żadnej korozji, tłumik ostatni jak nowy. Tu na zawieszeniu również wszystkie złączki, nic się nie dzieje, nic nie koroduje. Pod podwoziem ładne plastikowe osłony. Z przodu również susza, cały układ napędowy suchy, żadnych przecieków, no ale co się dziwić, trzy lata, przecież to całkiem młody samochód. No i co? I kolejna testowa sobota pomału dobiega końca. Musimy oddać auto właścicielce, więc trzeba sobie troszkę podsumować. Najpierw od tych walorów, które zdecydowały, że ten samochód jest tak modny, a więc jest crossoverem o bardzo futurystycznych kształtach. I to, co zawsze mówię, że design to rzecz gustu, ale ten samochód naprawdę jest ładny i chyba nie ma nikogo, komu by on się nie podobał. Jednostka napędowa dla mnie ok, no wiadomo, jeździmy różnymi samochodami w naszych testach, przeważnie znacznie mocniejszymi, więc on rzeczywiście troszkę mu brakuje pary do wyprzedzania, ale no nie dziwmy się, jeden dwa, sto piętnaście koni jest, myślę, całkiem nieźle. Jeśli chodzi o pewność prowadzenia, ok, mimo wyżej prowadzo-, poprowadzonego środka ciężkości, skrzynia biegów ok, krótkie skoki drążka precyzyjne, pewne, nie haczy, układ hamulcowy bardzo czuły, zawieszenie sprężyste, ale bardzo pewnie się prowadzi, także tu żadnych zastrzeżeń. No jeden mały minus, który sami widzieliście, <clears throat> znów zacytuję klasyka, ciemność, widzę ciemność. No, Japończycy perfekcjonaliści, tu się okazuje, że być może przez te futurystyczne kształty nie udało im się zrobić tego lepiej. Troszkę tam z tyłu dzieci marudzą, jak jadą, i to rzeczywiście w wielu testach czytałem, że tak jest. No i dzisiaj to potwierdziłem, jest tam troszkę mała widoczność, ale taka natura tego samochodu. Dla mnie bardzo pozytywny, przyjemny samochód. Właścicielce dziękuję za użyczenie. Państwu życzę takich samochodów, szczególnie w tej wersji wyposażeniowej, z niemal kompletnym wyposażeniem na pokładzie. A firmie Auto Dudkiewicz, Jacek Dudkiewicz z siedzibą w Jarocinie i oddziałem w Dobrzycy, gdzie dzisiaj byliśmy na stacji kontroli pojazdów, dziękuję za użyczenie stanowiska diagnostycznego. Do następnego, cześć, pozdrawiam.